Witajcie, moi drodzy. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o tym, czym jest szczęście i jak je osiągnąć, niezależnie czym ono jest dla Was. Szczęście dla każdego znaczy co innego. Jest taką trochę abstrakcyjną koncepcją, bo przecież każdy człowiek jest inny i to, co uszczęśliwia jednego, wcale nie musi uszczęśliwiać kogoś innego. A nawet, jak to się mówi, szczęście jednego może być nieszczęściem drugiego. Dlatego dla każdego definicja szczęścia będzie nieco inna. To jednak nie zmienia faktu, że przecież każdy z nas chce i pragnie być szczęśliwy. Żyjąc, chcemy czuć się dobrze i to jest normalne. Tylko czy w szczęściu chodzi właśnie o szczęście samo w sobie? Ja sam dość długo goniłem za szczęściem, ale w swoim ponad 30-letnim życiu zrozumiałem, jak ono działa, dlaczego wiele osób jest nieszczęśliwych, choć mogliby być szczęśliwi i jak można to zmienić. Jeśli chcecie się tego wszystkiego dowiedzieć i zrozumieć, co trzeba zrobić, by prowadzić szczęśliwe życie, obejrzyjcie ten film do końca. Widzieliście kiedyś taką grafikę? Pewnie tak. Swego czasu była bardzo popularna w internecie. I w sumie to, co przedstawia ta grafika, faktycznie jest prawdziwe. Szczęście to coś, nad czym się pracuje, co się tworzy i trzeba to zrobić samemu. Nikt za nas tego nie zrobi. Jednak ta grafika mogłaby mieć swoją kontynuację, bo nie przedstawia całej prawdy, tylko jej część. Wielu osobom wydaje się, że jak raz już szczęście osiągną, stworzą je sobie, to będzie ono trwało wiecznie i w takim stanie już pozostaną. Tak jak na grafice, szczęście jest zamknięte szczelnie w słoiku, więc raczej nigdzie nie ucieknie. Takie trochę żyli długo i szczęśliwie. Jednak rzeczywistość wygląda nieco inaczej. Każdy, kto żyje na tej ziemi już chociaż kilka lat, powinien zdawać sobie z tego sprawę. Byliście kiedyś bardzo zadowoleni z czegoś, to trwało jakiś czas, ale właśnie z czasem to szczęście jakby się ulatniało. Czasem do tego stopnia, że nic z niego nie zostało. Raz stworzone szczęście jest dość ulotne, trzeba o nie dbać i je zasilać, aby się utrzymało. Tylko zapytacie, jak to zrobić. Odpowiadam. Szczęście można porównać do ogniska. Aby rozpalić ogień, potrzebne są trzy rzeczy. Paliwo, czyli materiał, który się zapali, ciepło, które doprowadzi do podpalenia tego materiału i tlen albo powietrze, dzięki któremu ogień nie zacznie się dusić. Wszystkie te trzy rzeczy są potrzebne w tym samym momencie. Podobnie jest ze szczęściem. Aby stworzyć ogień szczęścia, potrzebne jest paliwo, a więc takie elementy w naszym życiu, które dadzą ten ogień, dadzą nam szczęście. Następnie ciepło, czyli pracujemy nad tymi kontekstami, dbamy o nie, powiększamy je, aby dawały nam realne korzyści i szczęście. Innymi słowy, aby się paliły. I w końcu tlen, powietrze, czyli metaforycznie przestrzeń. Potrzebujemy trochę dystansu, aby cieszyć się tymi rzeczami, które dają nam w życiu szczęście.
Wiele osób ma w swoim życiu rzeczy, które mogłyby dać im szczęście. Jednak nie dają sobie czasu i przestrzeni, aby tymi rzeczami się cieszyć. Nie mają czasu, aby być szczęśliwymi i to potencjalne szczęście jest duszane już w zarodku. Albo jest bardzo krótkotrwałe, albo w ogóle go nie ma. Co więcej, szczęście, tak jak ogień, jest procesowe, a nie celowe. To znaczy, że w ogniu i w szczęściu nie chodzi o to, aby je rozpalić, tylko by się paliły. Jedną rzeczą jest rozpalić ogień, ale czym innym jest utrzymać ten ogień, aby się palił i abyśmy mogli się przy nim wygrzewać. Ze szczęściem jest podobnie. Większość ludzi błędnie uważa, że jak osiągną jakiś cel, zdobędą jakąś jedną rzecz, to już będą szczęśliwi. A to nie do końca tak. Aby być szczęśliwym, to jeszcze tym szeroko pojętym sukcesem trzeba się cieszyć. Dlatego bardzo wielu ludzi, nawet jeśli osiągają niesamowite rzeczy w swoim życiu i dużo posiadają, to i tak są nieszczęśliwi, mają depresję, popadają w nałogi, bo właśnie mają dużo, ale nie cieszą się tym. Nie doceniają sami siebie, a przecież bycie docenionym jest częścią składową szczęścia. Gonią za kolejnym wyzwaniem, za sukcesem, nie dając sobie szansy nacieszyć się poprzednim, ani nie doceniając siebie i swojego wysiłku. A przecież cieszyć się można małymi rzeczami i małymi sukcesami i to wystarczy, by być szczęśliwym. Szczęście to proces, to tak jakby efekt uboczny odpowiedniego nastawienia mentalnego, a nie cel sam w sobie. Zatrzymajcie się teraz na chwilę i zastanówcie, ile rzeczy w waszym życiu dzieje się codziennie, za które możecie być wdzięczni, które możecie docenić i co za tym idzie, które by was uszczęśliwiły, a nie robicie tego. Innymi słowy, odbieracie sobie w ten sposób szansę na bycie szczęśliwymi. Aby być szczęśliwym, należy znaleźć proces lub procesy w życiu, które czynią was szczęśliwymi i w tych procesach osiągać cele, aby te procesy mogły trwać i was uszczęśliwiać za pomocą tego, co się dzieje podczas właśnie tych procesów. Na przykład w sporcie trenuje się najczęściej jedną dyscyplinę, ale wyznacza się ciągle nowe cele, nowe wyzwania, bije się nowe rekordy. I jedną rzeczą jest szczęście ze zwycięstw i sukcesów, ale innym jest pokonywanie samego siebie, przekraczanie kolejnych granic, dążenie do sukcesu. Tych rzeczy by nie było, gdyby nie proces prowadzący do celu. Osiągnięcie celu bez przechodzenia drogi, która do niego prowadzi, nie miałoby większego sensu i nie dawałoby radości, satysfakcji ani spełnienia. Ze szczęściem jest podobnie. Należy znaleźć i stworzyć w swoim życiu jeden lub kilka procesów, które jeśli prowadzimy, wchodzimy w nie, dają nam satysfakcję, poczucie spełnienia, pozytywne i korzystne emocje, poczucie wzrastania i nawet właściwie jest to wskazane poczucie misji, że robimy coś większego niż my sami. Szczęście nie jest bezpośrednim wynikiem robienia czegoś, jest to wtórny wynik tego, co się tworzy podczas robienia tego czegoś. Jak myślicie, który przedsiębiorca jest szczęśliwszy? Ten, który prowadzi biznes tylko dla pieniędzy, czy ten, który prowadzi swój biznes z myślą nie tylko o pieniądzach, ale również widzący misję w tym, co robi?
Taki, który oferuje usługi lub towary, które w widoczny sposób poprawiają jakość życia ludzi, który ma misję w tym, co robi. Oczywiście pomijam tutaj inne aspekty. Zakładam, że jednemu i drugiemu biznes idzie dobrze i są w tej samej sytuacji życiowej. Oczywiście ten, który robi biznes dla czegoś więcej niż tylko pieniędzy, będzie szczęśliwszy. Może nawet robić mniej pieniędzy niż ten pierwszy, ale jego sukces jest mierzony tutaj zupełnie inaczej. Idąc dalej tą myślą, jego szczęście i sukces są uzależnione od innych czynników. Wracając do naszej ogniskowej metafory, nie jesteście w stanie cieszyć się rozpalonym ogniskiem, jeśli cały czas od niego odchodzicie, aby dorzucić więcej drewna, aby paliło się jak najmocniej. W pewnym momencie trzeba się zatrzymać i usiąść lub postać przy tym ogniu, aby się przy nim nagrzać, poczuć jego ciepło, może coś na nim upiec. Krótko mówiąc, korzystać z tego szczęścia. I podsumowując już ten wątek, wielu ludzi goni za kolejnymi sukcesami i nie dają sobie czasu ani możliwości, by nacieszyć się sukcesami dotychczasowymi. Dają sobie powód do szczęścia, ale z niego nie korzystają. Innym podobieństwem ognia do szczęścia jest to, że jakość i wielkość tego ognia jest uzależniona nie tylko od nas samych, ale również od warunków zewnętrznych, na przykład od pogody. Ogień może przygasnąć, jeśli pojawi się wiatr i deszcz, może całkiem zgasnąć, kiedy pojawi się ulewa i trzeba będzie czekać, aż przestanie padać i zrobi się sucho, żeby znowu go rozpalić. Albo po prostu będzie trzeba znaleźć sobie do tego inne miejsce. Ze szczęściem jest podobnie. Czasem zdarzają się rzeczy, na które nie mamy wpływu i w cudzysłowie odbierają nam to szczęście. Życie jest życiem i coś takiego może się zdarzać. Jednak warto pamiętać o tym, że na takie sytuacje można się zabezpieczyć. Przynajmniej w jakimś stopniu i oczywiście nie na wszystkie. Ogień można rozpalić pod przykryciem, pod jakimś zadaszeniem lub w miejscu, gdzie ulewa nas nie dopadnie. Tak samo możemy stworzyć sobie zabezpieczenie w życiu. Jeśli wydarzy się coś, na co nie mieliśmy wpływu, ale możemy przewidzieć, że coś takiego może się kiedyś wydarzyć, to możemy się zabezpieczyć finansowo lub wykupić ubezpieczenie na różne wypadki, możemy zainwestować w różne zasoby. Krótko mówiąc, możemy zdywersyfikować to nasze szczęście albo zdywersyfikować zabezpieczenia przed utratą szczęścia. Rozpalić kilka ognisk w różnych miejscach. Mamy wtedy większe szanse, że któreś ognisko się utrzyma i nie zgaśnie. Oczywiście wymaga to więcej pracy i doglądania niż jedno ognisko, ale w szerszej perspektywie może to być opłacalne. Mamy wtedy więcej filarów tego naszego szczęścia. Inną rzeczą, która może być zagrożeniem dla naszego ogniska lub szczęścia, są inni ludzie. Możemy na swojej drodze spotkać ludzi, którzy nie mają własnego ogniska i będą chcieli ukraść nam nasze ognisko, bo są zbyt leniwi, by samemu sobie na to zapracować od zera. Albo są tak zazdrośni i zawistni i tak bardzo brakuje mi ognia w życiu i nawet nie wiedzą, że sami mogą ten ogień stworzyć, że po prostu będą do nas przychodzić tylko po to, by nam ten nasz ogień zgasić. Bo zamiast pracować nad tym, by samemu mieć lepiej i być szczęśliwym, wolą zrobić tak, byśmy my i inni wokół nich mieli gorzej i byli nieszczęśliwi, tak jak oni.
Pytanie, jak się zabezpieczyć przed takimi sytuacjami? Najlepszym rozwiązaniem byłoby najpierw zbudować dom z kominkiem i w tym bezpiecznym domu rozpalić ogień w kominku. Deszcz nam wtedy ognia nie zgasi i bardzo trudno będzie komuś się tam dostać i spróbować nam zgasić ten nasz ogień. Sami też nie zmokniemy i będziemy bezpieczni. Chodzi o to, że powinniśmy pracować nad sobą w pierwszej kolejności. Powinniśmy stworzyć sobie warunki, być bezpieczni sami w sobie, wewnętrznie i znali siebie, by następnie mieć pole i możliwości do tworzenia sobie swojego szczęścia. Wtedy będziemy mogli utrzymywać stan szczęścia niezależnie od warunków zewnętrznych i niezależnie od innych ludzi. Nawet jeśli pojawi się jakieś zawirowanie w waszym życiu, coś czego nie możecie przewidzieć, to nie zniszczy to od razu waszego szczęścia, bo wasze szczęście będzie stało na bardzo mocnych filarach. Najpierw zbudujcie siebie, by potem budować naokoło siebie. Nie bądźcie tymi ludźmi, którzy gonią za szczęściem, nie będąc nawet na szczęście gotowymi. Poznajcie sami siebie, poznajcie swoje potrzeby i pamiętajcie, że to, czy macie szczęście, czy go nie macie, w ogóle was nie definiuje. Jest to jedynie sygnał dla was, że macie nad czym pracować i że może potrzebujecie jeszcze coś zmienić. Szczęście nie jest celem życia, jest efektem ubocznym. To efekt uboczny procesu, jakim jest dbanie o siebie i świadome życie w spójności z samym sobą. Zanim wyruszycie po szczęście, dowiedzcie się, czym ono dla was jest, abyście nie błądzili bez celu sfrustrowani. Człowiek sprzątający ulicę, ale czerpiący z tego przyjemność, znający siebie i żyjący tak, jak on wie, że chce żyć, jest szczęśliwszy niż niejeden bogaty człowiek, który nie ma czasu cieszyć się życiem i żyje tym, co myślał, że da mu szczęście, a nie tym, co by mu to szczęście naprawdę dało i nigdy tego szczęścia tak naprawdę nie poczuł. Trzymajcie się ciepło i pracujcie nad swoim szczęściem i jego utrzymaniem. Mam nadzieję, że ten odcinek był Wam pomocny w uświadomieniu sobie, czym jest szczęście i dzięki temu szybciej i skuteczniej sami je osiągniecie. Napiszcie w komentarzu, co Wy o tym myślicie i jakie macie przemyślenia w tym temacie. Jeśli już wiecie, czym jest dla Was szczęście, ale nie wiecie, jak do niego dojść, to może mój ostatni film Wam w tym pomoże. Opowiadam w nim, jak skutecznie i trwale zmienić konteksty w życiu, z których nie jesteśmy zadowoleni i odbierają nam szczęście, na takie, z których jesteśmy zadowoleni i możemy czerpać z nich właśnie szczęście. Link do tego filmu znajdziecie w opisie. Przy okazji oczywiście nie zapomnijcie zostawić subskrypcji. Rozpalajcie swoje ognisko tak, aby dawało Wam dużo ciepła i rzadko gasło. Do zobaczenia.